Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Przemek Barankiewicz, dyrektor Finax w Polsce.
Dzień dobry.
Porozmawiamy sobie o finansach, najogólniej rzecz biorąc. Finansach osobistych chyba, jeśli tak sobie wyobrażam naszą rozmowę dobrze. Pewnie pójdziemy w inne rejony, ale tak jak zastanawiam się nad naszymi finansami osobistymi, to pojawia mi się w głowie takie pytanie. Czy ty jako specjalista jesteś w stanie odpowiedzieć na to pytanie, czy my dobrze dbamy o finanse osobiste? Albo inaczej, łatwiejsze pytanie, czy my o nich myślimy na co dzień? Czy układamy sobie budżet domowy? Czy patrzymy, jakie mamy wydatki, jakie będziemy mieli przychody? Czy nie? Czy to jest za dużo dla nas?
Ja nie lubię takich, wiesz, uogólnień, natomiast no wydaje mi się, że jako społeczeństwo raczej nie patrzymy na to tak całościowo i kompleksowo. To nie jest też taki temat, z którym się nagle budzisz i myślisz, kurczę, dzisiaj zmienię swoje życie, bo zmienię swoje finanse osobiste. Nie? To jest temat, który gdzieś tam, on musi latami kiełkować, być może trzeba go wyssać, jak to się mówi, z mlekiem matki. I tego nam, wydaje mi się, w społeczeństwie brakuje, zwłaszcza w tym pokoleniu, bo jesteśmy w sumie pierwszym pokoleniem, które może samo tak o finansach myśleć.
Może myśleć o finansach, tak.
Więc to nie jest temat, który gdzieś tam w domu nam tata z mamą przekazali, tak? I
No właśnie, ale powinni przekazywać, czy nie powinni przekazywać?
jak najbardziej.
Czy my powinniśmy to zostawić na szkołę, nie wiem, na jakieś instytucje, na...
Moim zdaniem dom to jest pierwsze miejsce, jeśli chodzi o edukację. My, jak teraz chodzę po tych różnych konferencjach, bo jestem w branży od 20 lat, ale konferencje i tematyka jest taka sama cały czas. Narzekamy ciągle na edukację finansową i mówimy, że musimy to zmienić. Jest masa instytucji.
A tak, to ja w tym programie już od paru lat, a wcześniej w innych też mówię, edukujmy dzieci jak najwcześniej i edukujmy się jako społeczeństwo.
Bo to jest, tak, bo to jest wdzięczny temat.
A każdy się zgadza,
Tak, każdy się zgadza, ale potem przychodzi do domu i zamyka się z żoną, jak mówi o finansach. Nie, zostawmy dzieci, tak, że po co mają o pieniądzach słyszeć, to są sprawy rodziców.
żeby dzieci nie słyszały, tak.
I wydaje mi się, że to jest taka jeszcze scheda po...
No dobrze, ale to dziecku warto powiedzieć, słuchaj, nie kupimy w tym miesiącu tej rzeczy, którą chcesz, bo po prostu nie mamy tyle pieniędzy, żeby wydawać non-stop.
Tak. Moim zdaniem trzeba być bardzo szczerym i bardzo poważnie traktować dzieci, jeśli chodzi także o pieniądze. Bo to są takie, wiesz, powiedzenia znane o tym, czym skorupka za młodu nasiągnie, ale jeśli chodzi o finanse, to naprawdę ma uzasadnienie i wydaje mi się, że te nawyki nabieramy też już w dzieciństwie. To potem przychodzi szkoła, szkoła ma, nie wiem, teraz patrzyłem na program szkoły podstawowej, tam jest 6 godzin edukacji finansowej, tak?
Tam nie ma niczego. Tam nie no tak 6 godzin, 6 godzin to rodzice powinni w ciągu tygodnia z dziećmi przegadać na temat finansów albo zachowań takich finansowych, no bo przecież samo wysyłanie dzieci na zakupy do sklepu, nawet do tego sklepu osiedlowego idź kup mleko, bułki i jeszcze coś, a jak ci wystarczy i wybierzesz odpowiednie produkty, to jeszcze możesz sobie kupić, nie wiem, gumę do żucia.
Dokładnie. Dokładnie. Tak, i samo płacenie kartą jakby to jest fajne. Samo odkładanie, tak, że odłóżmy przez 2 miesiące i kupisz sobie więcej niż możesz sobie kupić teraz. To jest proces no taki żmudny, on od razu nie daje efektów, ale one są potem jak stajesz się dorosłym i musisz pierwsze pieniądze, tak.
Wychodzi po latach, tak? No ale dobrze, da kieszonkowe w takim razie?
Jak najbardziej.
Dawać, nie kontrolować, czy...
Znaczy ja mogę powiedzieć o sobie, co ja robię.
Aha.
No ja daję i początkowo miałem takie opory, że jednak pytałem się, na co wydałeś, no ale właśnie to jest ta kontrola moim zdaniem nadmierna, bo pozwólmy temu dziecku się kilka razy pomylić, kilka razy wydać na głupotę.
Czyli jeżeli ma ochotę tam 3 paczki popcornu, 2 butelki Coca-Coli i mu to...
Dlaczego nie? Drugi raz nie kupił.
Tak jak mu zje połowę kieszonkowego to wszystko.
Dokładnie, dokładnie.
Dobrze, to jest istotne pytanie, no bo kieszonkowe tak. Jaka wysokość, to trudno pytać, bo każdy powinien sobie ustalać według własnych chyba zasad, tak mi się wydaje, i zasobności portfela, no bo nie możemy powiedzieć, że dziecku w wieku 10 lat, no to 100 zł, ale jak ma już 15 lat, to 200 mu trzeba dać.
Mhm.
Ale kiedy? To jest chyba pytanie, na które da się odpowiedzieć. Kiedy można zacząć dziecku dawać pieniądze, żeby miało własne?
Wiesz co, my w Finaxie robiliśmy taki nawet cykl webinarów z profesorami, którzy się zajmują tym.
Aha.
Nie jest ich wielu w Polsce, to od razu przyznaję, którzy zajmują się edukacją najmłodszych. I oni już mówią, że kwestia pierwszych klas szkoły podstawowej, więc jakby 8, 9, 10, jakby śmiało można jakby mówić dziecku, co są pieniądze i dawać im trochę do dyspozycji, uczyć ich, co to jest bankomat, bo na przykład w przedszkolu jeszcze jest tak, że ciągle dzieci myślą, że te pieniądze, skąd masz pieniądze, tato, mamo, no z bankomatu, gdzieś tam ze ściany wyciągam.
Z bankomatu.
Więc im szybciej, tym lepiej, moim zdaniem.
A tematyka, bo to jest też ciekawe. Jak dziecko pyta rodzica, tato, mamo, ile ty zarabiasz? I czy to jest dużo, czy mało? Ile zarabiają inni?
Wydaje mi się, że to jest, wiesz, jak podasz gotową stawkę, to jest i totalna abstrakcja. Dzieci nie potrafią już jakby poza taki cenę cukierka i zabawki nie potrafią wyjść, więc jakby tam kilkanaście tysięcy to się staje już dla nich totalną abstrakcją.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że można wśród dzieciom jakby budować takie przekonanie, że to od ciebie zależy, wiele od ciebie zależy i to, ile będziesz zarabiał ty w przyszłości, jak będzie wyglądało twoje życie, to też zależy od ciebie, od tego, ile włożysz czasu w naukę, jak szybko się nauczysz języków, umiejętności i tak dalej. Więc jakby to jest moim zdaniem taka cecha, którą warto budować w dzieciach i ona jest może nawet w długim terminie dużo bardziej ważna z punktu widzenia bogactwa tego dziecka w przyszłości, niż jakby tam administrowanie własnym kapitałem, własnym majątkiem, czyli budowanie kompetencji i tego, że jednak mam jakąś sprawczość w sobie, ja jako najmłodszy nawet człowiek.
Mhm. A powiedz mi w takim razie, bo to trochę na czasie <laughs> pytanie, bo rząd powstaje, <laughs> gdybyś akurat został ministrem edukacji i miał moc, bardziej chodzi mi tutaj o moc, decydowania o tym, jaki przedmiot, czy co wprowadzić, albo na jak długi okres, czy z jaką częstotliwością przedmiot taki dotyczący edukacji finansowej dzieci, to wprowadziłbyś czy nie?
Mhm. Ja bym tego nie zamykał, wiesz, w jeden konkretny przedmiot, bo to się znowu sprowadzi do tego, że dzieci będą miały dość tego przedmiotu akurat. Część będzie go lubiła, część będzie go nie lubiła. To musi być gdzieś tam wymieszane w całej tej masie, którą przekazujemy wiedzę dziecku.
No tak, tylko to jest trudniejsze do zrobienia, no bo jak powiesz nauczycielowi matematyki, polskiego, fizyki, żeby słuchajcie, jak możecie, to przemycajcie wiedzę ekonomiczną.
Tak. Wiesz co, akurat dobrze powiedziałeś z tą matematyką, bo to moim zdaniem jest podstawa. Gdybyśmy my się uczyli dobrze matematyki w podstawówce, no już nie mówię o szkole średniej, to potem tych problemów przekrętów, problemów z branży finansowej, ze złymi inwestycjami potem by nie było.
Nie byłoby.
Teraz prawda jest taka, że ludzie nie potrafią, wiesz, policzyć dobrze procentu, już nie mówiąc o procencie składanym, to są tego typu problemy, więc ja bym jednak skupił się na matematyce i skupiłbym się też na godzinie wychowawczej. Nie dodawałbym tego jako osobny przedmiot, tylko że do tego jest potrzebna do zrealizowania.
Tylko elementy do zrealizowania na godzinie wychowawczej.
Tak.
Gorzej jak nauczyciel nie ma o tym pojęcia.
Tylko właśnie, tylko dokładnie.
I co wtedy?
Problem jest taki, bo my bardzo lubimy nieraz, my jako też rodzice, albo jako politycy, rzucić jakąś odpowiedzialność na szkołę i nie dać, żeby za tym, ale za tym już nic nie idzie, tak? Nie idzie ani kasa, ani idzie edukacja tych nauczycieli, więc podstawa to jest właśnie edukowanie też nauczycieli, tak? To jest dość trudne. My akurat Finax, to może fajny przykład też jakby, Finax, który powstał na Słowacji i tam właściwie jest takim głównym graczem.
Mhm.
Zbudowaliśmy na przykład specjalny cykl taki edukacyjny dla dzieci w wieku 10-14 lat z książką taką, która dokładnie wygląda jak taka książka do nauki, wiesz, języków, że tam rozdział o bankomacie, dzieci idą do bankomatu, albo na przykład kupowanie mieszkania, gdzie dzieci się dzielą na grupy i muszą wybrać dobre mieszkanie, znając jakby swoje uwarunkowania finansowe i preferencje i gro rodziny.
Aha.
I to zostało zaakceptowane przez Ministerstwo Edukacji Słowackiej i teraz to wprowadzamy do szkół na Słowacji. I teraz też próbujemy to w Polsce, ale to jakby czekamy na nowego ministra.
No tak. <laughs> Zobaczymy, co się wydarzy. No dobrze, ale zostawiając na trochę dzieci, idąc w stronę młodzieży, tam już jest lepiej, czy też niekoniecznie? No bo jak widzę dzisiejszą młodzież, szczególnie w dużych miastach, no to oni lubią sobie posiedzieć w tych restauracjach, w kawiarniach, przepraszam, nie w restauracjach, w kawiarniach, tutaj latę na sojowym, <laughs> bo to modne. No, muszą za to sporo zapłacić. Muszą mieć na to pieniądze.
Tak, no tak, tak.
Pytanie, czy wydają świadomie, czy biorą od rodziców co chwilę, tato przelej mi, bo jestem na kawie z koleżankami.
Znaczy wiesz, to jest takie prawo wieku, tego wieku moim zdaniem i to jest jakby naturalne. Warto, żeby czasami taka refleksja przyszła, ile ja w skali roku na to latę z mlekiem sojowym wydaję, bo to może być naprawdę niezła wielkość.
Mhm.
Mówiło się kiedyś o takim efekcie latte, że się nie liczy, a potem się okazuje, że to są grube pieniądze.
Tak, dokładnie. To są majątki. Też jakby każdemu też proponuję, żeby jednak trochę tam nad tymi swoimi finansami, nad swoim budżetem własnym, a potem może rodzinnym szerzej przysiadł. Na przykład mamy taką aplikację, kiedyś przez Polska w ogóle była takim pionierem, jeśli chodzi o aplikację do zarządzania majątkiem, tym finansami osobistymi. Był taki dalej chyba ta aplikacja istnieje, Kontomierz, która gdzieś tam na bazie Excela. I to było już kilkanaście lat temu, gdzie w ogóle na świecie za bardzo się o tym jeszcze nie mówiło.
Aha.
Myśmy teraz zrobili w Finaxie taką aplikację Finbot, gdzie podpinasz się, bo prawo teraz to umożliwia, że podpinasz się pod wszystkie swoje wydatki z banków różnych i system ci na bieżąco analizuje, czy na przykład wydajesz na kawę więcej niż twój rówieśnik w tym mieście, nie? Albo
No w ogóle teraz banki mają takie wbudowane narzędzia w rachunki, że można sobie kliknąć historię, analizę historii, sprawdzić kategorie wydatków, przypisać, zobaczyć, na które wydajemy więcej, na które mniej. To jest pewnie pomocne. Zastanawiam się tylko, czy my korzystamy, albo inaczej, nie tyle korzystamy, co siadamy i zastanawiamy się nad tymi naszymi finansami.
wydaje mi się, że nie. Znowu tak wiem, uogólniam, ale my dorośli nie, tak?
My w sensie dorośli.
Jakby
Ale to, co budzimy się 25 i patrzymy, oho, to od dzisiaj tylko chleb i pasztet.
brakuje mi do pierwszego. Tak, dokładnie, brakuje mi do pierwszego. Nie, no to trochę tak jest. W ogóle wydaje mi się, że nie ma za bardzo w Polsce takiego spojrzenia całościowego na finanse osobiste, czyli albo są firmy, które się koncentrują na oszczędzaniu, czyli na lokowaniu pieniędzy w bankach i w depozytach i w ogóle bez żadnych odsetek, albo są firmy, które się skupiają tylko na tym elemencie inwestowania i tam podsuwają nam różne często karkołomne pomysły.
Mhm.
Natomiast brakuje takiego spojrzenia, wiesz, całościowego od momentu zarabiania, jak dobrze się wyedukować i wykształcić, jak swoje kompetencje zbudować, żeby więcej zarobić, potem mniej wydać, czyli więcej zaoszczędzić i dopiero potem niejako łatwo te pieniądze zainwestować. Ten cały proces jest taki dość poszatkowany w Polsce i
A my powinniśmy sobie jakiś taki plan ogólny przyjąć, że bez względu na to, ile zarabiamy, to nie wiem, 5-10% to musimy oszczędzać, część powinniśmy wydawać na konsumpcję, zadłużać się nie ponad miarę, tylko nie wiem, do jakiejś wysokości proporcjonalnej do naszych dochodów.
jak najbardziej, wiesz, gdybym miał taki przepis na przykład zrobić dla każdego, znowu uogólniamy, tak, ale dla przeciętnego Polaka, to postaraj się po prostu maksymalizować swoje zarobki, skupić się na tym tak naprawdę.
Mhm.
Nie skupiaj się na tam jakiejś analizie wykresów, czytaniu, czy teraz dany bloger radzi w krypto inwestować, czy może w złoto, tylko skup się na tym, żeby swoje kompetencje powiększać, maksymalizować swoje dochody, zoptymalizuj swoje wydatki, tak żebyś mógł zaoszczędzić te powiedzmy 10, 15, no 20% w ogóle idealnie w ciągu miesiąca i te pieniądze zainwestuj w jakiś prosty, pasywny produkt.
Mhm.
I dzięki temu jesteś...
Wytłumaczmy pasywny, bo nie wszyscy mogą wiedzieć, o co chodzi.
No
No, taki, który nie wymaga od nas wielkiego zaangażowania, mówiąc najogólniej.
to też na przykład my w Finax jakby niejako z automatu inwestujemy nawet twoje 50 zł w ETF-y, dzięki którym masz ekspozycję na 6-7 tysięcy największych spółek na świecie.
Mhm.
Ale też chodzi o, w pasywności też chodzi o to, że nie starasz się pokonać rynku, no bo jesteśmy teraz na giełdzie i tu każdy jakby próbuje pokonać rynek, bo chce być lepszy, tak?
No, każdy chce być najlepszy. Kupić w dołku, sprzedać na górce.
Tak.
No to...
Też jest branża opanowana przez facetów, jesteśmy tutaj we dwójkę, faceci mają to w sobie, jest, no giełda jest kobietą tak naprawdę, <laughs> ale jest ciągle taki wyścig o to, żeby być lepszym od konkurenta.
Chociaż na giełdzie jest trochę kobiet. Tak.
I ten wyścig często prowadzi do jakichś takich złych zachowań, jeśli chodzi już tam, teraz przechodzimy do elementu inwestowania. Moim zdaniem ten wyścig jest jakby skazany na niepowodzenie. Statystyki pokazują, że nie wiem, kilka procent tylko w długim terminie tych ambitnych, nawet wyedukowanych inwestorów potrafi pokonać rynek, czyli pokonać te indeksy giełdowe, więc skoro nie możesz tego rynku pokonać, albo masz bardzo małe szanse, to po prostu się do niego przyłącz, tak?
Mhm. To się włącz, tak? Przyłącz się.
I to jest właśnie inwestowanie pasywne, naśladowanie całych rynków, najlepiej globalnego rynku.
To skoro padło to takie słowo w długim terminie, to aż się boję zapytać o to, czy my <laughs> długoterminowo myślimy w ogóle o swoich finansach. Patrz, emerytura.
Nie, niestety nie, to na pewno nie. Jakbym powiedział, jak się dzieli polskie społeczeństwo, jeśli chodzi o inwestowanie, no to jest grupa spekulantów, czyli takich, którzy chcą szybko zarobić.
Mhm.
Moim zdaniem to wiesz, to jest... W pewnym wieku to jest jakby prawo tego wieku, bo jak jesteś młody, masz do wydania 1000 zł, do zainwestowania 1000 zł, no to musisz i chcesz poczuć tę inwestycję, no to musisz,
Tak, to jedna spółka, która dziś rośnie, ach,
tak, to muszę zarobić 100%, bo inaczej to nie ma sensu, dokładnie.
najlepiej w godzinę. To idę na Forex, tak.
I to jest dokładnie Forex, no to Forex jeszcze i tak jest całkiem, całkiem bezpieczny w stosunku do takich tam level.
Tak, tylko że po godzinie z 1000 mam 20 zł.
Mam albo zero, albo zero, tak? Więc to jest ta jedna grupa. Druga grupa to są ludzie, którzy są troszeczkę, no sparzyli się na rynku, tak?
Mhm.
Przez lata, wiadomo, Amber, Gold, Getbacki i tak dalej. No więc dla nich inwestowanie równa się ryzyko, czyli najlepiej właśnie, to już najlepiej nie inwestować, tylko odkładać w banku.
Czyli lokaty.
Czyli oni minimalizują swoje ryzyko, co moim zdaniem jest błędem. Jeśli mówię o edukacji finansowej, jeśli mówię o długim terminie, to właśnie bym się nie bał tego ryzyka, bo w długim terminie to ryzyko jest naprawdę eliminowane. Jeśli mówimy o długim terminie, no to wiesz, to nie jest znowu 3-4 lata, jak się niektórym się wydaje, tylko to jest 10, 20, 30, 40 lat nawet, czyli o emeryturze patrzymy jednak, myślmy jednak w takiej perspektywie bardzo, bardzo, może ja już jestem trochę bliżej,
No tak, ale pokaż mi dwudziestolatka, który myśli o emeryturze. No,
to jest jasne.
ale to edukacja, tak. To gdyby była ta edukacja od przedszkola czy od podstawówki, to ten student, który wchodzi i zaczyna swoją pierwszą pracę, on by miał już przebłyski takie, o, trochę zaczynam zarabiać, ale gdzieś tam wiem, co to jest procent składany, więc ja sobie tutaj powolutku zacznę na tę kupkę odkładać.
Nie no, prawda jest taka, że wiadomo, że im wcześniej zaczniesz, to tym musisz mniej tego kapitału odkładać systematycznie. Natomiast tym młodym, takim właśnie nastolatkom, dwudziestolatkom, dwudziestoparolatkom, wcale bym ich tak nie zmuszał do inwestowania kapitału. Dla mnie inwestowanie to jest też właśnie inwestowanie w siebie, w rozwój i to jest bardzo, bardzo ważne.
Mhm.
Bardziej, jakbym miał 20 lat teraz, to bym się bardziej uczył tego, jak tymi finansami osobistymi zarządzać z punktu widzenia wydawania, oszczędzania. To jest kluczowe, bo może to tutaj jeszcze nie padło, ale jakby w długim terminie dla naszego bogactwa w przyszłości, czyli powiedzmy na tej emeryturze, dużo większe znaczenie ma stopa oszczędzania niż stopa zwrotu z inwestycji.
Mhm.
Czyli dużo ważniejsze jest to, ile procent tych pieniędzy odłożysz i zainwestujesz, niż to, jaki będziesz miał wynik z tej inwestycji. To mało ludzi sobie to uświadamia, ale to jest bardzo kluczowe dla całego procesu. I to też jakby walczy z takim przekonaniem, że oszczędzanie jest mniej ważne niż inwestowanie i ja dopiero robię dla moich pieniędzy coś w momencie, jak zainwestuję. Dużo ważniejsze jest jednak to optymalizowanie tego portfela domowego.
A my jako społeczeństwo poprawiamy swoją wiedzę ekonomiczną, czy nie? Jak tak patrzysz w perspektywie 10, 20 lat wstecz, zmienia się to?
Wiesz co, uczymy się trochę na błędach, ale jak obserwuję zachowania rynku, bo też jestem na tym rynku, nie wiem, już 30 lat, zaczynałem tutaj na giełdzie jeszcze jako licealista, 93, 4 rok.
No ale mieliśmy właśnie parę ładnych lat temu już Amber Gold, a potem przyszedł GetBack i...
No to jest, cykliczność jest wszędzie, łącznie z tym podejściem do rynku.
A jeszcze pamiętam taką, to wprawdzie nie było głośne, ale gdzieś była taka sytuacja, że z jakiegoś zachodniopomorskiego instytucja naciągnęła ludzi na inwestowanie w cebulę, czosnek i tak dalej, bo wielkie zyski miało to przynosić.
Ale to nie znałem, ale fajny pomysł.
Tak, tak, bo gdzieś tam drożała w Chinach, więc tam...
<laughs> Towary, tak.
Tak, no, ale ludzie poszli w to.
No zwłaszcza w okresie inflacji to dużo ludzi myśli, że surowce, towary to jest bardzo, bardzo fajny pomysł. No ale generalnie tak, no nie, moim zdaniem nie edukujemy się za bardzo. Uczymy się trochę na błędach, ale te błędy raczej nas zniechęcają do rynku i to jest moim zdaniem główny problem. Też nie ukrywajmy, no politycy też nie pomagają w tej edukacji, też często nazywają giełdę kasynem, hazardem.
Ale przeprosił za to.
Przeprosił, tak, przeprosił. Po czym po kilku latach pewnie straciliśmy trochę
Zresztą to się wydarzyło na konferencji, którą osobiście prowadziłem.
A, widzisz.
Tak, tak. I to było tutaj.
Czyli to twoja wina.
<laughs>
<laughs> Mogłeś go wtedy mogłeś to przystopować.
Ale przeprosił, tak, przeprosił.
Więc jakby...
Nie, no jego nie da się przystopować, nie, jak już.
Wiem. No my próbujemy, my w Finax też próbujemy, ta edukacja jest jakby w naszym DNA, czyli my, nawet to nas wyróżnia na rynku, że my dajemy darmową edukację po to, żeby ci ludzie naprawdę się uczyli. Dopiero na końcu próbujemy ich, jeżeli oni dojrzeją do tego momentu, że coś odkładają, to teraz masz gotowy produkt, czyli to robodoradztwo, czyli automatyczne inwestowanie w fundusze.
No dobrze, a kiedy jest taka cezura wiekowa gdzie powinniśmy zacząć inwestować, czy nie? Czy każdy moment w zasadzie jest dobry? Czy mamy 30 lat, czy 40, odłożyliśmy trochę i możemy?
Na pewno, tak. Na pewno nigdy nie jest za późno, jeśli byśmy poszli do tej takiej, do wieku w górę.
Mhm.
Natomiast w dół, no to moim zdaniem, jeżeli możesz odłożyć te 10-15%, to wtedy je zainwestuj, tak? Nie trzymaj tego na koncie, bo to jest błąd. Więc niekoniecznie musisz myśleć o inwestowaniu już na emeryturę, bo przecież cele mogą być różne. To na przykład też w Finaxie możesz sobie zdefiniować do 100 celów różnych i do każdego mieć jakby inną strategię. Strategię, czyli podział między akcje i obligacje, więc chcesz na samochód, inaczej będziesz inwestował. Chcesz na ślub swojego potomka, inaczej zainwestujesz, tak? Chcesz na emeryturę, też inaczej. Tym bardziej, że państwo teraz akurat polskie, to może mówisz o zmianie rządu, tutaj pochwalę ekipę odchodzącą, bo fajne bardzo przepisy uchwalili, jeśli chodzi o taką zwaną europejską emeryturę, czy taki ogólnoeuropejski indywidualny produkt emerytalny, gdzie można inwestować bez tego podatku Belki, o którym pewnie tutaj już drugi raz nie padło jeszcze, nie padło, teraz padnie.
Mhm. No, ale nazwisko nie padło wcześniej, tak, teraz padło.
Fajny pomysł na właśnie takie długoterminowe inwestowanie bez podatku, z bardzo niewielkimi opłatami, pasywnie, globalnie.
Mhm. A my inwestując w ogóle powinniśmy się zastanawiać, jak ten nasz portfel dzielić, czy to raczej zostawić fachowcom? No bo często pojawiają się takie informacje, masz trochę pieniędzy, inwestujesz, to sobie podziel ten portfel, tutaj trochę w obligacje, tutaj trochę może na lokatę, żeby szybko można te pieniądze było wybrać. Może jakieś nieruchomości, jeżeli jest taka sposobność.
No już kilka porzekadeł już <laughs> tutaj padło. Na pewno nie wkładajmy wszystkich jajek do jednego koszyka, więc dywersyfikujmy i to jest bardzo ważne.
Mhm.
Czyli tak powiedziałeś, akcje, obligacje, te nieruchomości muszą być, bo to jest taki nasz, ale to w sumie nie jest taki polski też pierwiastek, bo wszyscy gdzieś mają te nieruchomości i takie przekonanie, taki trochę fetysz do tej nieruchomości.
Ale u nas ten fetysz, skoro tego słowa użyłeś, to jest chyba taki bardzo mocny, bo generalnie posiadanie nieruchomości w Polsce jest postrzegane jako coś takiego naprawdę solidnego, jeśli chodzi o inwestycje i bezpieczeństwo.
No jest takie przekonanie, że to musi, wiesz, że to musi zawsze rosnąć, że nieruchomości zawsze, zawsze będą rosły na wartości. To jest takie trochę błędne przekonanie, bo
No, z jednej strony tak, ale z drugiej też takie postrzeganie jako bezpieczna lokata kapitału, no, w nieruchomości.
no właśnie, że nie ma ryzyka spadku.
A poza tym fizycznie mamy.
No i to jest, to mogę pokazać mamie, że kupiłem, mogę pokazać cioci, zaprosić tam kogoś, podzielić się z tym, tak samo jak sztabki złota też były kiedyś modne. Natomiast no, pamiętajmy o cechach tych nieruchomości. No, to jednak nie jest płynny instrument, nie sprzedasz go z dnia na dzień, ale różnie może być w swoim życiu. I też są spadki w historii. To teraz żyjemy trochę w czasach trochę takiej, niektórzy mówią bańki, moim zdaniem o tej bańce mówimy od lat.
Ale powiedzmy stabilnego, długoterminowego wzrostu, ale był okres przecież 2008, 2011, 15, gdzie nieruchomości taniały, więc to nie jest tak, że ludzie tak trochę w Polsce, ale to chyba wszędzie, skupiają się na tym, co na stopach zwrotu, które dopiero co były i masowo kupują te instrumenty, które akurat w tym momencie drożały, a historia uczy, że wszystko jakby wraca do średniej i jeżeli coś podrożało, to potanieje.
Był.
Dlatego ja tak bardzo lubię to inwestowanie pasywne, bo to jest takie właśnie inwestowanie, kupowanie średniej po prostu.
To puentując naszą rozmowę, chciałem zapytać w takim razie, może to trochę górnolotnie zabrzmi, czy o górnolotne stwierdzenie proszę, ale gdybyś mógł zdecydować, co powinno się wydarzyć w naszym społeczeństwie, żebyśmy my ten poziom edukacji finansowej wznieśli o kolejny stopień, to co trzeba by było zrobić dzisiaj?
Znaczy, moim zdaniem w ogóle nie, może to pesymistycznie trochę ta rozmowa nasza się potoczyła, że nie, potoczyła się, że jest, było i źle.
Się zakończy? Nie, nie.
Natomiast my nie ukrywajmy, my jako społeczeństwo stajemy się coraz bardziej bogate i te oszczędności, o których tu mówimy, one na razie są troszeczkę, moim zdaniem, źle podzielone, bo tam ponad połowa to są ciągle z tych 2 bilionów, które mamy my jako Kowalscy, no to ponad połowa to są właśnie lokaty w bankach, a ty...
Mhm. No Amerykanami nigdy nie będziemy. Oni mają zupełnie odwrócony ten system, tak.
No to oni właśnie, albo oni to wysłali właśnie z mlekiem dziadków i pradziadków, ale stajemy się bogaci. Więc przyjdzie taka naturalna i to właśnie już widać, przychodzi taka naturalna chęć, skoro mam te pieniądze, to chcę z nimi coś zrobić. Ja też obserwuję też na swoich webinarach, na kanale YouTube, że jednak zainteresowanie coraz bardziej rośnie, więc też nie chciałbym, żeby był pesymistyczny efekt, że nikt się tym nie interesuje i jesteśmy skazani na to, żeby ta emerytura z ZUS-u przysłowiowa była na starość. Wydaje mi się, że trochę mogłoby pomóc państwo właśnie mnożąc te produkty korzystne podatkowo, które uczą nas trochę samodzielnego inwestowania, tak jak IKE, IKZE, teraz OIPE. To jest fajne, bo to edukuje i każe tobie jakby myśleć o inwestowaniu i szukać tego typu produktów. Pamiętam, jak pracowałem w Pulsie Biznesu w gazecie, która należała do Szwedów, oni zawsze nam powiedzieli, że u nich przełomem w sprzedaży gazety szwedzkiej o finansach był moment, gdy państwo dało ludziom możliwość samodzielnego inwestowania bez podatku i sami ludzie musieli sobie szukać inwestycji, szukać akcji, szukać obligacji i samemu wyciągać wnioski. Mi często brakuje takiego samodzielnego dania trochę ludziom swobody i możliwości wyciągania przez nich wniosków i uczenia się na błędach, bo bardzo rzadko mówimy o błędach, rzadko się tymi błędami dzielimy, wstydzimy się tych błędów, a właśnie w branży inwestycyjnej te błędy mogą nas bardzo wiele, wiele nauczyć.
Spuentował Przemek Barankiewicz, dyrektor Finax w Polsce. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch, do zobaczenia.